Dojechaliśmy do Środy, ludzie. Dojechaliśmy do Środy. Chcę Wam pokazać zamówienie. Przed chwilą wróciłam z pracy i odebrałam z paczkomatu paczkę. I ja strasznie jestem ciekawa tej paczki, więc otwieramy. Tak oto wygląda paczka. Jestem zakochana w ogóle w tej kolorystyce. <laughs> Słuchajcie, już Wam mówię, co to jest, a zaraz sobie to rozpakujemy. To jest ubranko dla kota. I teraz tak, Budko w grudniu będzie podróżował. Jako że będzie podróżował, oczywiście samochodem, ale ta podróż, wiecie, samochodem oznacza to, że trzeba kota i tak przenieść z domu do samochodu i tak dalej, i tak dalej. I jako że ja bardzo chciałabym go zabezpieczyć, tak żeby nie był chory i żebym przez święta nie musiała jeździć i szukać weterynarzy w Zakopanem, jak się okazuje. Zadzwonił do mnie telefon. Ale wracając do tematu. Budko będzie podróżował i co prawda ja go tam nie będę jakoś specjalnie ubierać, ale ja nie jestem w ogóle fanem ubierania tych kocików za bardzo. Tak właśnie jak z nim gdzieś wychodzę, jadę do weterynarza czy coś, to tak. Ale tak po domu to raczej go się staram nie ubierać, bo no się nie ma jak wymyć, wiecie. Koty mają potrzeby takie mycia się co chwilę, więc nie chcę mu tego zabierać. Tutaj staram się też utrzymywać taką temperaturę, żeby mu było ciepło, więc widzę, że ten taki też sztywnieje w tym ubranku, więc raczej się go staram nie ubierać po domu, chociaż wiem, że dużo tych kotków jest przyzwyczajonych do tego i dają radę, ale no ja po prostu jakoś tak, nie wiem, nie mam takiej fazy na to ubieranie kota. Natomiast tak jak mówię, Budko będzie podróżował, więc chciałam go zabezpieczyć, bo on niestety choruje. Teraz znowu musiałam być 2 dni temu u weta, bo znowu złapał kichawę, a nigdzie z nim nie wychodzę, więc wiecie, on jest bardzo wrażliwy. No i słuchajcie, to zamówienie jest po prostu przehitem. Zostawię Wam namiary. Chodź, bo to dla Ciebie! Zostawię Wam namiary na babeczkę, która to robi, bo robi też kurteczki, w ogóle cudne te rzeczy robi i wcale nie są drogie. I mamy tutaj tak, taki mamy golfik w beżu, zobaczcie, cieniutki, bawełniany, no rewelacja. Zobaczcie, jaka to jest jakość, w ogóle super.
Więc taki ma tutaj pan golficzek. Na to ma pan <laughs> taką kamizeleczkę, słuchajcie, to może sobie Budko <laughs> nosić rozpięte. To jest taka kurteczka, kamizeleczka, którą można zapiąć i ona już jest takiego grubego baranka. Fajne to jest. No i drugą opcją, oprócz golfiku, jest, ja się uśmiecham, bo to jest po prostu przeurocze, jest taka oto bluzeczka z kapturkiem tutaj, z uszkami. To jest taka wąskie to jest tutaj, ale się może troszkę porozciąga, chociaż nie, nie ma dramatu. I teraz tak, albo można to na to, ja w ogóle pokażę Wam zdjęcia, bo ta pani tutaj tak fajnie to zaprezentowała. Albo to na to, albo golfik, taka cieńsza wersja golfik z kamizeleczką. Przepięknie to jest wykonane, wspaniale to jest zrobione, zresztą ta pani wśród właścicieli sfinksów jest znana. Ale co jest największym hitem, słuchajcie, tylko się już do tego dobiera tutaj, to jest, zobaczcie, <laughs> czapka uszatka na te jego uszka. Bardzo bym go chciała dzisiaj, chciałabym go zmierzyć mu tą czapę, ale nie wiem, czy się da, chłopaczyna, nie chcę go tak stresować, bo wiecie, on trochę chorutki, więc nie chcę mu tutaj robić jakiejś takiego tuniuszka już. Co kocie? Co to tu jest? Czapeczka? Tobie sznureczki się podobają, są. Także, no zobaczcie tutaj na te uszale taka z pomponami, no przecież... No ja wiem, że to jest specyficzne, no ale tak jak mówię, zobaczcie, no piękny to jest komplecik, ja jestem zachwycona. Pani się nazywa Kocie Szatki na Facebooku, ja sobie muszę spiąć te włosy, bo mnie denerwują. Pani się nazywa strona Kocie Szatki i no ja Wam bardzo polecam. Bardzo miła pani, wszystko wytłumaczy, jak pomierzyć, co zrobić i tak dalej, jakieś kolory Wam tam powysyła. Więc jeśli macie zwierzaka, którego potrzebujecie właśnie zabezpieczyć, albo <laughs> może po prostu lubicie ubierać, może lubicie ubierać zwierzaki, bo to też myślę nie jest nic złego, no to ja Wam polecam. Ja jestem bardzo zadowolona. Taki trochę widzę, to jest, zastanawiam się, ale myślę, że będzie git. Bo ja mu specjalnie, wiecie, wzięłam takie trochę... Podawałam jej rozmiary tak trochę z większym luzem niż takie na styk, bo właśnie chcę, żeby on nie czuł się w tym taki, wiecie, opięty, tylko żeby miał taki luzik. Także takie miluszkawe to jest. Normalnie sama bym sobie takie kupiła, Budko, wiesz? Gryziesz czapkę, co? Bo ma pompon, on lubi takie pompony. Dasz sobie to przymierzyć? <laughs> Dasz sobie przymierzyć? Budku, czapkę, uszatkę? Słuchajcie, to tak mi się udało. Trzymam to, nie chcę go tutaj zawiązywać mu tego za mocno.
Ale wyglądasz to słowo, chłopak. Także ja uspokajam. Kocie nie będzie męczone tutaj odnoszeniem czapki, co jest dla niego nienaturalne. Hej! Kocie będzie tylko zabezpieczone, żeby w podróży mu się nic nie stało, żeby się po prostu nie przeziębił, no. <laughs> Także taki komplecik mamy. Dziewczyna się nazywa, czy tam pani, nie wiem w sumie. Kocie szatki na Facebooku. Zamawia się przez wiadomość prywatną. W ogóle pani mi na początku powiedziała, że realizacja będzie na 17 listopada, co było dla mnie w porządku, no bo ja tego nie potrzebuję tak na dobrą sprawę wcześniej. A napisała mi 2 dni później, że już ma gotowe, także budko gotowe na zimę. Ale będziesz stylowym kotkiem, jak ty wyskoczysz na krupówki! Jak wyskoczysz, chłopie, na krupówki, to my więcej kasy zarobimy niż ten miś biały taki, co tam za zdjęcia brał kasę. Matka cię wystawi, wiesz? Ja cię wystawię i będą ci robić zdjęcia i potem sobie kupimy smaczki na pół. Dobra? <laughs> Coś Wam jeszcze pokażę. Ja się, słuchajcie, wczoraj zupełnie przypadkiem dowiedziałam, że Red Lipstick Monster, którą pewnie wszyscy znacie, wszystkie może <laughs> bardziej znacie i kojarzycie, wypuściła teraz nową kolekcję z Bell, dostępną w Biedronce, w szafach. I ja tak wczoraj, ja w ogóle nie śledzę takich rzeczy, ja w ogóle też nawet nie obserwuję jej, tylko co jakiś czas, bo ja nie mogę jej obserwować, bo Red Lipstick Monster i tego typu kanały, czy tam jakieś konta na Instagramie, to są dla mnie generatory potrzeb. Więc ja ich nie obserwuję, bo bym kupowała te rzeczy. <laughs> Ja jestem miękka, ja mam słabą psychę, także ja, słuchajcie, tak jak mówię, nie obserwuję, ale jak mi się wczoraj klikałam wczoraj i mi się wyświetliło. No i ja stwierdziłam, kurczę, takie to ja bym chciała, bo ona dużo testowała takich rzeczy z drobinkami, wiecie? A ja takie z drobinkami szukam i w sumie znaleźć nie mogę. No wiecie, jakby brokaty te sprawy. Także kupiłam tak, 3 błyszczyki. Jestem ich strasznie ciekawa. To na pewno tutaj nie będzie najlepiej widać, ale no trochę jest tego błysku. Zaraz sobie jakiś przetestujemy, aczkolwiek myślę, że te testy to sobie zostawimy na jakiś dzień, kiedy będzie światło słoneczne, a nie sztuczne. Takie dwa cienie wzięłam. To tego też nie będziecie widzieć, ale one mają bardzo taki fajny holo kolor. Szczególnie mi się ten podoba, jestem bardzo ciekawa. On jest taki fioletowo-niebieski, taki lila. Piękne to może być. Wzięłam też rozświetlacz, bo rozświetlacz mam chyba tylko jeden, którego namiętnie używam, który jest tylko brokatem w sumie, ale bardzo go lubię. Bo ten rozświetlacz, słuchajcie, jak sobie to przetestowałam. <laughs> O kurczę, czy ja coś robię źle?
Parostatkiem w piękny rejs. Dobra, otworzę. Jak sobie przetestowałam, ja Wam to jeszcze jutro, wiecie, pokażę w świetle słonecznym, bo tutaj nic nie widać. O, tutaj troszkę. Ale ja to wszystko pokażę jutro. A tutaj sobie tylko, wiecie, przy okazji, że sama nic nie widać, nic nie widać, ale to jest taki piękny, nic nie widać. <laughs> Najbardziej profesjonalny, najlepszy test, słuchajcie, swatchy na YouTubie. Znowuż, bo już kiedyś była taka sytuacja, możecie składać gratulacje za najlepszy, <laughs> ale tak naprawdę najbardziej kasztaniarski test na YouTubie. Jutro sobie, słuchajcie, to z rana przetestujemy, dogram to jutro. Bo teraz przychodzi taki śmieszny czas w roku, że tego światła słonecznego to jest jak na, wiecie, lekarstwo, ale się pięknie to mieni. Bardzo mi się to tutaj podoba, ten efekt. Ja może sobie przetestuję ten jeden, tu, ten. Jestem strasznie ciekawa, może ten niebieski. Przetestujmy sobie to, ale to tak bardziej dla swojej zajawy robię. A jutro Wam pokażę, dorzucę do tego filmu po prostu sam teścik, bo lipa, nic nie widać, taki niebieski jest. To jest kolor DW. To się pewnie jakoś z angielskiego czyta, ale nie wiem jak. Więc never mind. Ale 01, o. Ulela, się świeci, wy nic nie widzicie. Ojej. Trochę śmiesznie pachnie na pierwszy rzut. Czy ja się ustawię jakoś lepiej do światła? O, tam są rzeczy. <laughs> No, nie najgorzej, co? W tym świetle nie gorzej to wygląda. Zobaczymy, jak w takim świetle dziennym. No ładne to to. Ja dlatego się tak najarałam na to, wiecie? Specjalnie po pracy leciałam dzisiaj do Biedry. <laughs> Bo najarałam się dlatego, że właśnie kojarzyłam, że Red Lipstick Monster dużo robi tych testów takich właśnie migoczących rzeczy i ona tam poszukiwała takich idealnych, migoczących historii, więc sobie pomyślałam, że jak teraz wypuściła taką migoczącą, no to rzeczywiście pewnie to będzie chociaż trochę odpowiadało jej jakimś tam wymaganiom. No i że to będzie po prostu fajne. Także sobie będziemy testować. Jutro Wam zrobię swatche <laughs> youtubera roku. Ten rozświetlacz też fajnie wygląda. Kurczę, no fajny zakup. Podoba mi się. Tego cienia też jestem w sumie ciekawa.
Jak to tutaj działa? No nic. Jak się w ogóle czujecie z tym, że już jest tak szybko ciemno? Bo to nagle tak na mnie spadło. Znaczy no nagle, no po prostu zmiana czasu przyszła i ja w ogóle nie znoszę tych zmian czasu. Nie podoba mi się to za bardzo. Nie lubię tego, że ten czas się zmienia. I szczerze mówiąc, wolałabym, żebyśmy zostali przy jednym czasie. No ale wiecie, ja tam lubię tą jesień i to wszystko. Nie przeszkadza mi to. Listopad ma dla mnie taki fajny... Ja tego, słuchajcie, dzisiaj nie otworzę, nie? O. Listopad ma dla mnie taki fajny klimat takiej ciężkości, takiej... No, lubię, lubię, lubię. Natomiast no na razie się jeszcze obczajam, jak to się mówi? Nie obczajam, tylko obywam. Obywam się jeszcze z tą ciemnością taką wczesną, że dzisiaj 16 godzina i zachodziło słońce i ja mówię, co się dzieje. No, średnio mi to działa na mnie, w sensie spać mi się chce i w ogóle, znaczy to jest z jednej strony spoko, bo jak jest 16, to mi się wydaje, tak 17 już jest, to mi się wydaje, że już jest 20 i mam mało czasu, a tak naprawdę jest 17 i mam jeszcze tego czasu bardzo dużo, więc to jest takie zaskakujące. No ładne to jest, kurczę, wiecie co. Uhuhuhu. Ajajajajaj, no, lo, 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 piękne. Jutro Wam wszystko pokażę. I tak, ja sobie nie radzę z tym na razie, z tą ciemnością, w sensie że sprawia to, że jestem taka confused, właśnie rozbita trochę. No ale co, jedziemy z tym światem, tak? W Polsce mamy ten taki zmienny klimacik co 3 miesiące i się trzeba na nowo dostrajać do rzeczywistości, ale to ma swój urok. Jak Wy sobie dajecie radę z tą ciemnością, jestem ciekawa. We Wrocławiu jest od wczoraj do tak chłodniej dopiero, <clears throat> bo wcześniej było dosyć ciepło, muszę powiedzieć, a od wczoraj jest tak, no, że już rano się jest takim crunchy trochę, więc czapeczkę już trzeba zakładać. No i idziemy w tę stronę zimową. Ja, słuchajcie, muszę zanieść płaszcze do pralni. No takie mi rzeczy gospodarcze wiszą, zimowe jeszcze. Ale co? Zgubiłam wątek. No nie wiem, dajcie znać po prostu, jak wy sobie radzicie, ja sobie radzę tak w miarę, trzymam się, trzymam. <laughs> Zaraz się biorę za zrobienie naleśników. <clears throat> Jakąś taką mam fazę na naleśniki. I co? No i muszę zmontować film. No i taki tam, wiecie, normalny wieczór po pracy dzień, no to tutaj, ale jaką ładnie sobie tą fryzurkę spiałam. <laughs> To tutaj szału nie będzie, słuchajcie, no nie ukrywam, że to nie będzie pewnie vlog życia. <laughs> Ale jedziemy z tym światem.
Dogrywam się już Wam parę dni później, w świetle dziennym, bo to jest kluczowe. I przy okazji w sumie dobrze się stało, no bo ja już używam parę dni tych kosmetyków i mam już jakieś tam zdanie wyrobione. Ogólnie moje wrażenie jest pozytywne. Ja też, wiecie, nie jestem jakimś tam ultra znawcą, <laughs> ale na tyle, na ile ja używam i jakieś mam tam swoje wymagania, no to te kosmetyki te wymagania zaspokajają. Jeśli chodzi o cienie do powiek, to nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne, ale na pewno są trzy cienie w płynie. W ogóle wiecie co, z tą kolekcją jest tak, że ja jakby już od jakiegoś czasu, a już chyba to mówiłam, że ja obserwuję, znaczy co jakiś czas wchodzę na profil Red Lipstick Monster, bo ona sprawdza różne produkty, które mają dużo brokatu. A że ja jestem <laughs> wielką miłośniczką brokatu, no to gdzieś tam widzę, że ona tutaj starała się zrobić co się da, żeby tego iskrzenia było jak najwięcej. I ja zdecydowałam się na dwa kolory. Jeszcze był taki biały, ale problem jest tego typu, że nie ma tam żadnych testerów w Biedronce, nie da się zrobić sobie takiego swatcha i ten biały dla mnie wyglądał tak najmniej bajerancko, więc zdecydowałam się na te dwa. W ogóle bardzo ładne są te opakowania, takie holo. No i pierwszy z nich to jest Aurora 02. I teraz pytanie, czy to będzie widać? O, trochę widać. I to jest, słuchajcie, ja to potem oczywiście jeszcze zrobię zbliżenie. To jest taki opalizująco fioletowo-niebiesko-różowy kolor. I mi się on bardzo podoba. A drugim kolorem jest taki róż, wpadający trochę w żółty, w trochę w zielonkawy. I to jest Solar 03. I z tymi cieniami jest tak, że zróbmy sobie, hops, może tu coś będzie widać jeszcze gorzej. Ha! Z tymi kolorami jest tak, czy w ogóle z tymi cieniami, że jak się nałoży taką warstwę cieniutką i się rozklepie, to ten efekt jest taki Bardzo delikatny. Dla mnie trochę za delikatny. Ja lubię, jak jest trochę więcej tego błysku i tej tafli takiej mieniącej się, więc poeksperymentowałam. I jak nakładam sobie taką podwójną warstwę i nie rozklepuję tego w żaden sposób, to wygląda to całkiem spoko. I ja sobie to nakładam na taką, powiedzmy, do załamania, na powiekę. I jakby później tylko w załamaniu sobie trochę blenduję z jakimś innym cieniem pędzelkiem, żeby, no wiadomo, nie było takiej odcinki <laughs> tego cienia, żeby gdzieś to tam się tak ładnie rozchodziło, ale zależało mi na tym, że zależy mi na tym, żeby, przepraszam za zmywarkę, zależy mi na tym, żeby przy samym tutaj, przy samej linii rzęs ten kolor był taki intensywny. No i rzeczywiście jak robię sobie taką podwójną porcję, to wygląda to mega fajnie. Już testowałam oba kolory i oba fajnie wyglądają. Jedyny mam problem taki, że te kosmetyki trochę pieczą na początku. Nie wiem, o co tam chodzi za bardzo i skąd to pieczenie, ale no trochę tak mrowią. Różowy bardziej, niebieski mniej. Więc no nie wiem, jeśli komuś to bardzo przeszkadza, ja wiecie, rano tylko napaćkam się i lecę, także jakoś tego tak bardzo nie zauważam, no ale jest to jakiś minus i może niektórym przeszkadzać, więc daję znać, że i ja, i moja znajoma, która u mnie była, zna właśnie tak samo potwierdziła mi, że też ją pieką te cienie przez jakieś tam parę pierwszych chwil, więc daję znać, że rzeczywiście jest to taki minus tego kosmetyku, tych cieni. No i jeśli chodzi, idąc dalej, o błyszczyki, to mamy 4 kolory w tej kolekcji. <laughs> Ja się zdecydowałam na 3, bo mi się jakoś tak najbardziej podobały. Nie pamiętam, jaki był ostatni. I na ten moment najbardziej mi się podoba ten czarny, bo tego iskrzenia tu jest dosyć sporo. Idźmy sobie na tą drugą rękę. To jest Stormy kolor. On na ustach, ja sobie może pomaluję, to może coś zobaczycie. A może nie? <laughs> Spróbuję się jakoś potem zbliżyć. One rzeczywiście dają dużo tego... O, tu nawet fajnie widać, dużo dają tego błysku, ale to jest taki błysk... Nie wiem to powiedzieć. Intensywny, ale nie taki kiczowaty, bym powiedziała. Naprawdę fajnie to wygląda. Jeszcze jak się trochę wchłonie, to jest super. Niebieski już też testowałam. I niebieski jest D, 01 Dewy, Dewi, D, nie wiem jak się czyta.
I on z kolei wpada w taki fajny różowy, ma takie różowe drobinki, też to spoko wygląda. Jest trochę delikatniejszy na ustach, ale też fajowsko wygląda. No i ostatniego, słuchajcie, w ogóle jeszcze nie testowałam. Uch. Sunny się nazywa, jest taki pomarańczowy. Idźmy w to. A, no właśnie, i Red Lipstick Monster Ewa <laughs> też mówiła, że bardzo ludzie narzekali na to, że te kosmetyki nie były zabezpieczane. No i teraz tym razem są wszystkie zabezpieczone, jest wszystko zaklejone elegancko, więc nie ma takiej opcji, żeby ktoś Wam grzebał w tym kosmetyku przed zakupem, więc to jest spoko opcja. Uuu, no ładny ten kolor. No fajne są te błyski. To jest ten tutaj, taki lekko różowawy. Ma też drobinki niebieskie. W zasadzie tu wygląda na taki pomarańczowy, a tak naprawdę jest on bardziej różowy. Więc no tak wyglądają te cienie. Tfu, <laughs> te błyszczyki. Mi się one bardzo podobają, ale jest tutaj też mały minus, który ja wyczuwam i no trochę mi on przeszkadza. Nie na tyle, żebym tych kosmetyków nie używała, ale trochę mi przeszkadza, to jest zapach. Jest taki... To nie jest perfumowane, w sensie nie ma jakiegoś ładnego zapachu, tylko to jest takie trochę, wiecie co, to tak trochę śmierdzi. Ale no nie tak właśnie, że nie da się tego przeżyć, ale no tak mdląco trochę pachnie. Nie wiem, o co chodzi i co to jest za zapach. W sumie chyba nawet wolałabym, żeby był trochę jakiś perfumowany, wiecie, czasami te błyszczyczki różne mają zapachy, więc chyba wolałabym, żeby miał trochę zapachu, niż żeby tak dawał, jak daje, ale i tak będę używać, bo podoba mi się bardzo ten efekt. Ja wiem, że dużo takich, wiecie, można kupić tych błyszczyków, ale drogich, koło stówy w górę zaczynają się te ceny, a tutaj za te błyszczyki za jeden chyba kosztuje około 3 dyszek, bo 3 dyszki po prostu. Więc myślę, że spoko cena. I ta jakość jest spoko, tylko to śmierdzenie <laughs> mogłoby być jakieś zminimalizowane. A sprawdźmy, czy reszta też śmierdzi, zobaczymy. Też wali. Zobaczymy, czy pomarańczowy też wali, ale pewnie wali. No też wali, ale jakoś tak najmniej. No, jak komu takie coś przeszkadza, to może niech se kupi jeden i sprawdzi, czy jest git. No dla mnie git, ale wolałabym, żeby tego nie było. No i ostatnią rzeczą, na którą ja się zdecydowałam, to jest róż. Fajnie, że sobie tak elegancko macnęłam tutaj <laughs> tą ręką zbłyszczykowaną. To jest róż, taki duo. Ja do tej pory używałam go w sensie naraz, wiecie, tak w obie te komory wsadzałam pędzel i będzie coś widać? Troszkę minimalnie. W obie te komory wsadzałam pędzel i generalnie mi się bardzo ten efekt podoba. Jeden z nich jest taki bardziej Niebieskawy, a drugi różowawy. I jakby można ich używać osobno, ja ich używam razem i fajnie to daje efekt. Już mi tam parę osób powiedziało, że o, fajnie Ci się coś świeci, fajnie Ci się coś świeci, więc no spoko, spoko, spoko rzecz. Jeśli chodzi o ten róż, no to nie znalazłam żadnego minusa. Nic nie śmierdzi, nic nie szczypie, <laughs> także róż można śmiało kupować. A z tymi pozostałymi rzeczami, z tymi cieniami i z tymi błyszczykami, to bym się na Waszym miejscu, jeśli macie taką wrażliwość sensoryczną na którąś z tych cech, które wymieniłam, to może sobie na przykład spróbujcie jeden i zobaczcie, czy to ma sens, no nie? Bo jest to jakiś minusik. Dajcie znać, czy Wam się coś spodobało z tych rzeczy, z tych kosmetyków i czy słyszałyście w ogóle o tym, bo ja się kompletnie przypadkiem dowiedziałam o tej kolekcji w Biedronce, także dajcie znać, czy będziecie testować, czy testowałyście, czy Wam się podoba, czy nie podoba, czy Wasz typ kosmetyku, czy nie. A ja Wam dziękuję i do zobaczenia. Buziaki.